Cześć! Dzisiaj omówimy sobie skrzynki rozprężne, co, jak, na którym etapie prac, jak zabezpieczyć, jak zamontować. Najpierw ustalmy sobie, jak montujemy skrzynki. Czy pod stropem w ten sposób, czy na stropie, czyli w ten sposób. Kiedy montujemy skrzynki na stropie, z reguły musimy przejść przez grubszy strop i używamy do tego takich przedłużek, które później docinamy sobie do dolnej warstwy karton gipsu. Tylko nie zapomnijcie o tym, że trzeba to później zabezpieczyć, zakleić do dalszych prac montażowych. Kolejny etap na budowie to po założeniu naszej preinstalacji ekipy wykończeniowe. Karton gipsy, malowania, gipsowania i dopiero po nich my wchodzimy, odbezpieczając naszą instalację i montujemy anemostaty. Co w przypadku, kiedy karton gips ma zbyt duży otwór i nie mamy jak się zamocować do niego gniazdem anemostatu? My najczęściej używamy waka. To przychodzi nam z pomocą, mamy uszczelkę wargową, wystarczy go wcisnąć i po montażu. I ostatni etap, który należy do nas, do monterów rekuperacji. Uruchamiamy rekuperator pod bilans, bierzemy termoanemometr i regulujemy całą instalację.